Witam towarzystwa, <laughs> zmień to zdjęcie, zdjęcie jest zajebiste, proszę sobie nie robić jaj. To za męska fryzura na gangstera. No właśnie byłem obrabować kilka kiosków w ruchu i jestem, także fryzura jeszcze na robocie pozostała, po robocie właściwie. A leci pierwsza paczka na dzień dobry, 85 razy 3. Od razu z karnetu kartę zieloną by wrzucili, zieloną albo niebieską. To jest Saka, Saka bez kolana. No niestety. Jest, pojawiła się. Ale wystawiają na potęgę, 2,5. Ej, tak szczerze? Jak ludzie teraz się tak rzucili, żeby ją wystawiać, jakby ją tak kupić w nie najgorszym momencie, 2,499. Ile kosztuje James? James, James, James. James kosztuje 2,329. O kurde, nie kupiłem, czekaj, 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 czekaj. Jeszcze raz. 2, 2, 4, 9, 9. Daj tak 2, 4, 5, 0, no. Nie bądź takim skąpcem. O, teraz kupiłem, dobra, kupiłem. 2497, Rejten, witamy. Joshua Kimmich i Salma Paralluelo, ale jest piękne zdjęcie i piękna cała ta karta. Ma 4 na 4. No 4 na 4, no jak 4 na 4? No ludzie, no ludzie, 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 ludzie. Finesse shot, quick step Trivela i 4 na 4, no. To jest jakaś żenada, a nie karta. Nie, nie starają się, totalnie się nie staramy. 8-5 player pick, 8-4 razy 5, 8-3 razy 10, bardzo fajnie, Wisa, Forlan. To wszystko robimy za moment. Jedyny męski głos w plebiscycie głosowania na mężczyznę 2024, za rok 2024, Florian Wirtz. 8-8 overalla, na karcie Team of the Year miałby z tego overalla z 96 i byłby istym goatem. A tak wrzucą jakiegoś starucha Ronaldo 9-4, bez biegania, bez fizyczności, bez staminy i totalnie nic by z niego nie było. Rejten. Bardzo niefajna sytuacja. Nie dość, że brak kontentu, to jeszcze 200K wpis. Druga. Bez Team of the Year, ale inform jest to Batman. Victor the Osimhen. Chujowo to wycenili, jest teraz tak mocny Evo i ta karta jest bezużyteczna w tym momencie. No to jest sama prawda. Trzecia. Ścięła się, czyli walkout. Walkout, ale bez Team of the Year. Bruno Fernandes. Zwykły Bruno Fernandes. Z tych wszystkich SBC-ków, które wyszły na Team of the Year, takim faktycznie, no może nie must have, ale fajnym, fajnym, opłacalnym to jest Iker Casillas. Bo Kevin De Bruyne kosztujący 2 miliony to jest naprawdę bardzo dużo, nie? 8-6 razy 3. Nie ma karty Team of the Year, a walkout być musi. To jest Ewa Pajor. Ewa Pajor. Fred again. Ej, to brzmi jak taka... <gasps> Mucha mi wleciała do pokoju. Kurna! I ona teraz ogłupieje przez tego LEDa, będzie tam stać jak taka... No niestety, wyginiesz sama, kochaniutka. Bez Team of the Year. I chyba Cristiano! Nie! Nie, nie, nie. Skip, skip, skip. Pewno łatwiejsza. 8 4 razy 5.
Nie ma. Czy to jest Leo Messi? Nie. A był taki malutki. Kto to jest taki malutki jak nie Leo Messi? Na kamie? Nie, Foden miał... Kto jest taki mały? Madison to jest. Madison nie jest taki mały przecież. Co on był aż taki malutki na tej karcie? Mhm. Na pewno. Obrońcy 8 3 razy 5. Nie ma Cafu. W mojej paczce tak jak coś. Mhm, to chyba Cafu. Albo jego córka, nie wiadomo. Dziękujemy bardzo. Hector Bellerin. Bardzo fajnie, bardzo fajne paczki. Miło było. O, tu, leć, leć, leć. 8, 5 razy 3. Prawie. Większy walkout. Mały walkout. Mhm. Dwie kobitki, Hakan. No i się dobraliśmy niestety. Leć. Bardzo fajnie. Hakan Çalhanoğlu. Dawno go nie było. Druga paczka. Mhm. Daltonistą nie jestem, bo to jest na pewno złoto. Trzecia paczka. To ty! Tak! Trafiłem Team of the Year! I kto tym razem? Reiten! Drugi Team of the Year! Z 83 razy 5! Tak jest! Mamy to! Reiten 96! <laughs> Dawaj on! Come on! Panowie, nie było wiary, ale wiara jest w nas! Mistrza Polski nadejdzie czas. Tak! Tak, tak, tak! Z 8 3 razy 5! <laughs> Let's fucking go! Dawaj tą muchę, to jest... Ej, autentycznie tak wydarłem mordę, że nawet mucha chyba poszła popełnić samobójstwo. Nie ma jej. Nagle jej nie ma. Dziękuję, pani mucho. O, druga karta Team of the Year. Gdzie oni są? I to uczciwie, a nie jak za Japońcy, panowie. Kupiłem tę koleżankę 20 minut temu, a ona świeżynka na koncie. Trafiłem Reiten, no niewymienną, tak? Ale już jest wymienna. Ta kobitka na listę. Ci do klubu. O, czat pod ekranem. Już ci daję czat. Proszę bardzo, jesteście. A ty masz LW? Nie masz LW. Aj, szkoda, że nie masz LW. Myślicie, że lepiej grać tak jak teraz i Dembele 9-4? Czy James tutaj? Tutaj Reiten i tutaj Nico Williams? Bo mi się wydaje, że ta Reiten będzie lepsza na SPO jak James. Tylko pytanie, czy nie szkoda trochę tego idioty z Paryża. Dembil na ST? No, na ST mam Winiego, to trochę lipa. Chyba że Winiego na skrzydło i Nico na N. Kurde, taki fajny składzik i takim kretynem na ataku. Nie wiem, czy trochę nie żałuję, że go... W sensie, no nie żałuję, bo to jest najlepsza ewolucja, ale... Szkoda, że fajnej karty nie dostał na przykład Lamine Yamal, czy... Nie, no Rodrygo też jest świetny, no ale... No wiecie jak jest, prawda? Wiecie, jak jest. Uuuu! 8, 9 razy 5! Colt, Colt, Colt. Ikonka, taka luźna ikonka na rozgrzewkę. Abili, mam nadzieję... Nie kosztuje pół miliona, nie ma szans.
Patryk Vieira. Camavinga! Nie, Douglas Luiz. Nie, Fabinho. Luis Gustavo. Kto to jest? Douglas Augusto. 8-9 razy 5? Nie. 8-7 bohater. Ale z tego ciężko coś trafić. Ciężko. Ale może tym razem. SP. Uuu, chyba Dirk Kujasty. Wymienia zaprezentowane na wsi już. O tak, o tak. Boża paczka, a niech się wiedzie, kolego. Kto na piedestale? Zé Roberto? Gerard ikona! Stevie G! Co za tragiczne rozpoczęcie! Ale to jednak Paul Scholes! Nie może być Stevie G, to jest Paul Scholes! I Javier! Javier Mascherano! Gratulacje, jak za starych dobrych czasów. Uuu, Teo nie sprzedałem, kurna, pisaliście, sprzedawaj Teo. No to niestety, z opóźnieniem wystawiony. 83, oj, nie, za mały. Tylko Kasiu tutaj, mamy to. Player pick na głównym koncie numer 13. Do tej pory najlepszy traf, Jairzinho. 89. Teraz idziemy po minimalnie więcej, po minimalnie więcej. To zaszczyt i przyjemność. Uff, prowadź królu, prowadź królu, prowadź królu! Środkowy, pierwsza baza, baza dokująca. Kto tym razem? Uuu, Gary obsrany, no niestety, Gary Lineker. Oj, bardzo niefortunna sytuacja. Carlos Alberto! Juni, tak! Tak, Ponczusiu, tak! Wydrzyj laka, tak! Bardzo ładnie, bardzo ładnie! Juni, prowadź królu, prowadź! Carlos! Tak, i Koman jeszcze! <laughs> Haha! Absolutna ikona! Tak jest! Jest! To ty, Jairzinho! Juni! Ale daje Juni! <laughs> Tak jest! Absolutna ikona! Ale głupota, ja pierdolę. Jairzinho Thunder 1370. W SBC bańka 800, co za łoś to wymyślił. Powiem wam, że nieironicznie nie wiem, kogo wziąć, nie? Ten skurczybyk ma PO, SO i CDM-a. Z longball passem i antycypacją. To jest taki kozak. Dobra, biorę chyba kapitę za te PKS-y, co? <laughs> Bierzemy Carlosa Alberto. <laughs> Niesamowite, naprawdę. Za kogo ja go dam? Jairzinho? Za Thurama. Kapita 92 wjeżdża do bazy. Tak możemy otwierać, szanowni państwo. Tak możemy otwierać. Za Thurama i Kapita, ale będzie pasy dawał tym playstylem plus. No kurde, wolę chyba go tutaj jak na prawej obronie. No, chyba na SO. Ja myślę, że na SO będzie lepszy. Ile masz wzrostu? Nie jest jakiś mega wysoki. 5,11. No, nie gratujmo. Nie lepiej za Konatę? Nie, Konatę popatrzył, moim zdaniem jest tak broken.